Dzień dobry, panie prezesie. Jan Błaszkowski, Fakty TVN. Dwukrotnie podczas tej konferencji prasowej powiedział pan, że czuje się odpowiedzialny za całokształt. Jednocześnie na pytanie kolegi, co konkretnie może pan sobie jako prezesowi zarzucić, zręcznie pan odpowiedział, że decyzja o wyborze trenera Sousy była dobrą decyzją. Ja pozwolę sobie powtórzyć to pytanie. Jakie konkretne Ja jeszcze nie pozwoliłem, jeszcze nie skończyłem.
Bycie, to ja panu odpowiem na...
Jakie konkretnie błędy pan popełnił, które przyczyniły się do tego, że reprezentacja jest w tym miejscu, w którym jest? Czy może pan powiedzieć, które pana decyzje były niewłaściwe i do tego się przyczyniły?
Dziękuję panu za zadanie tego pytania. Musi pan powiedzieć, że myli pan dwie rzeczy. Co innego być odpowiedzialność, a co innego robić błędy. Ja jestem odpowiedzialny za całokształt. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś błędy, to ja proponuję, żeby pan mi wskazał, jakie ja błędy zrobiłem.
To jest z panem konferencja prasowa.
No tak, właśnie, ale mówię, no już, ale ja muszę panu powiedzieć, powiedziałem, że jeżeli błędem uważacie było zatrudnienie Paulo Sousy,
Czy może pan powiedzieć, jakie pan błędy? Nie powiedziałem tego, panie prezesie. Czy może pan powiedzieć, czy pan uważa, że pan jakieś błędy popełnił?
ale naprawdę muszę panu powiedzieć, nie bardzo rozumiem panu, o co chodzi. Widzę, że chciałby pan wejść do takiego rozumowania, że jeżeli coś się zakończyło i coś się zakończyło nie tak, jak być powinno, to znaczy, że ktoś popełniał błędy. A ja panu powiedziałem jedną rzecz. Tego, czego nam zabrakło na tej całej imprezie, było jakości piłkarskiej. A za jakość piłkarską naprawdę to muszę panu powiedzieć, za wiele rzeczy mogę ponosić konsekwencje, za wiele rzeczy mogę odpowiadać, natomiast za jakość piłkarską piłkarzy naprawdę no, nie jest to absolutnie zadanie i błąd szefa federacji, ani tego, ani poprzedniego, ani żadnego następnego. Natomiast jeżeli przyszedłem tu po to, nie po to, żeby się bronić, a po to, żeby być atakowanym, tylko żeby porozmawiać, jeżeli pan uważa, że popełniłem jakieś błędy, to jestem pierwszy, który jeżeli pan mi powie, to ja przeanalizuję, powiem panu, czy tak jest, czy tak nie jest. Powiedziałem szczerze, że nie uważam, żeby błędem było zatrudnienie i wymiana trenera. Nie uważam absolutnie. Nie uważam, że trener miał za mało czasu. Natomiast wynik sportowy pokazał, że wszyscy mogą się do tego doczepić i mogą mieć rację. No trudno, przyjmuję to na klatę i gramy dalej. Uważam, że z trenerem Sousą chcemy inaczej grać. Ja naprawdę też już nie chcę patrzeć na taką piłkę, że my tylko po meczu się cieszymy. Ja pamiętam mecze, które żeśmy mieli, ja już mówię, ale nie chcę wracać, bo ja szanuję ludzi, którzy z tą reprezentacją poprzednio pracowali. Ja pamiętam mecze, żeśmy przez 9 minut się bronili, żeśmy remisowali ledwo 0-0, albo żeśmy wygrali w 1-0, przypadkową bramkę strzelali gdzieś, żeśmy się cieszyli, że robiliśmy punkty. Ja już takiej piłki nie chciałem widzieć, wy nie chcieliście widzieć, kibice nie chcieli widzieć, w związku z tym chcieliśmy pójść w drugą stronę. Ktoś decyzję musi podejmować. Ja uważam, że decyzję o zatrudnieniu selekcjonera musi podejmować prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Czy to obecny, przyszły, za kilka lat. Zawsze ktoś musi być odpowiedzialność indywidualna. Ja taką decyzję podjąłem, bo miałem szereg składowych, które mnie takiej decyzji zmusiły. Jeżeli pan uważa, że to jest błąd, no to po prostu był to mój błąd. Trudno. Błędy w życiu się zdarzają, a w sporcie przede wszystkim.